Witamy serdecznie na kanale Fortuny, z tej strony Piłkarzyki i kolejny materiał rozrywkowy.
Cześć.
Tym razem przygotowaliśmy coś specjalnego dotyczącego derbów piłkarskich. Mianowicie będziemy zgadywać po nazwie, jakie drużyny biorą w nich udział. Tak, Nikodemie?
Tak, podobny materiał wylądował swego czasu u nas na kanale, w miarę pozytywnie się przyjął, więc postanowiliśmy go zrealizować też tutaj. Mam nadzieję, że będziecie się z nami dobrze bawić.
Tak jest.
Mamy przed sobą dziesięć rund, po jednym punkcie za prawidłową odpowiedź, która składa się, uwaga, dokładnie, z dwóch zespołów.
Z dwóch zespołów.
Więc jeżeli ktoś wskaże jeden poprawny, no to niestety nie dostaje punktu. Wow. No ale co, nie przedłużamy i lecimy z tematem. Pierwszy przykład. El otro clásico.
No, no.
Hmm.
To tak w wolnym tłumaczeniu ten inny klasyk, inny klasyk.
Ostatnio było Viejo, nie? Clasico to jest stary, tak?
El Viejo, El Viejo, tak, no, Clásico. Teraz mamy El Otro.
Ostatnio, czyli na kanale Piłkarzyki. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany tą tematyką, to polecamy również tam zajrzeć.
I Viejo to było Bilbao i
Athletic, Athletic z Realem.
Athletic z Realem, tak. A tutaj mamy El Otro, więc no inne drużyny zapewne.
Ostatnio przy... El... O, przepraszam, że zasłaniam.
A co ty powiedziałeś? Że przy El Viejo Clásico była, był Athletic, Athletic, tak.
był Athletic.
A myśleliśmy, że Sevilla będzie, tak?
Tak, no i właśnie dlatego, jako że...
Że wy myśleliście. Ale uznaliśmy, że to jest taka w miarę logiczna odpowiedź.
No dlatego ja teraz nie będę kombinował i powiem szczerze, że pójdę właśnie w tę stronę.
No i ja też tak myślałem, ale poszedłem inaczej.
Dam Sevilla, Real Madryt.
Barca Espanyol zrobiłem.
A no dobra. A odpowiedź to Barca i Atletico.
Barca Atletico.
Uuu.
Wow. Nie, tu nawet blisko nie byłem. Kapitulacja.
No niestety.
Ja tylko w połowie, niestety.
Ale z pewnością ktoś z was miał dobrze.
jeden, jeden, bo zero, zero. No nieważne.
Tak.
A dwa plus dwa to pięć.
<laughs>
Runda druga. I tym razem Derby delle Due Sicilie.
Oj, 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 <laughs> oj.
Więc grunt włoski.
Co krzywy, bawimy się chyba w zgadywanki.
Podejrzenia są, ale...
Tutaj na pewno będzie łatwiej osobom, które mniej więcej kojarzą historię Półwyspu Apenińskiego.
Kurde.
Tutaj te uwarunkowania historyczno-geograficzne.
Ojej. Maturę pisałem bardzo dawno temu z tego przedmiotu, więc... Dobra, spróbujmy.
Dobra.
No dobra.
Sprawdzam w takim razie.
Ja mam Palermo Messina.
Catanie,
O,
A,
Palermo.
Catania.
je, a jest to Napoli z Palermo. I tutaj tak, bo jakby odnosi się to do Królestwa Obojga Sycylii, którego swego czasu stolicą był właśnie Neapol, więc
Napoli, o kurde.
Wszystko jasne.
no, mamy Palermo jako stolicę wyspy i Neapol jako tą historyczną stolicę Królestwa Obojga Sycylii.
Kurde, wydawało mi się, że... Wydawało mi się, że za cieśniną messyńską już żadnego klubu nie powinno być tutaj, także to ta dedukcja kompletnie widzę, że zawiodła, no ale...
No mówię, historycznie uwarunkowane.
Dobra, lecimy dalej.
Runda trzecia. I tutaj polski wątek, wielkie derby Śląska.
Wielkie derby Śląska.
Krzywy powinien wiedzieć. Czasy studenckie spędził na Śląsku, Górnym Śląsku.
Całymi dniami bieli się Hanysy się z gorolami.
<laughs> Ruch Górnik.
Ruch, górnik, ruchy napisałem, Boże.
Ruchy, ruchy.
Ruchy, rozruchy.
Górnik ruch.
Górnik, ruch oczywiście.
Tak, no musi być. Akurat taka anegdotka z naszej strony, to musieliśmy z Krzywym wiedzieć, bo obaj byliśmy na jubileuszu Górnika
Tak.
Tak, to faktycznie.
Zabrze w Zabrzu, na stadionie w Zabrzu i tam właśnie była mowa o historycznych derbach Śląska również, były takie wspominki odnoszące się do tamtych wielkich czasów jednej i drugiej ekipy, także
Tak.
To najbardziej utytułowane kluby, prawda?
obowiązkowo.
Ze Śląska.
Oj, zdecydowanie.
Oj tak. jeden jeden. W końcu jakiś punkt.
Dalej.
I w rundzie czwartej czeka was...
Old Firm Derby.
Dokładnie tak. Czyli co?
Dobra, oczywiście
Rekompensujecie sobie pierwszą rundę?
Tak.
zrekompensujemy.
No
Pierwszą i drugą.
Jeszcze dwie.
oczywiście.
Celtic Rangers.
Glasgow Rangers i Celtic.
Ostatnio, chociaż nie, to już w sumie nie było ostatnio, analizowaliśmy jakieś komiczne sytuacje i był ten rzut sędziowski przy zmianie przepisów Glasgow, no.
Przepraszam, to jest Glasgow. Nie, Glasgow. To ostatnio to ktoś się z nami spierał, nie? Glasgow? Glasgow?
Nieważne w kontekście anegdotki, <laughs> którą teraz przytaczam.
A przerwałem ci, tak? Przepraszam. Nie, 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 nie.
<laughs> Mówię, <laughs> pobijemy go później po materiale.
Prze- prze- przepraszam.
Mówiłem o tym rzucie sędziowskim, który był w Old Firm Derby, jak opuszczał piłkę sędzia przy Scottie Brownie i Scottie Arfieldzie i się prawie obaj pozabijali przy tym.
Tak. Się prawie pobili. No.
Polecam, będziecie mieli wielki uśmiech na twarzy. Zaufajcie.
Okej, to przechodzimy do rundy piątej. I tutaj czekają na was wieczne derby Bułgarii.
Hmm.
To jest najtrudniejszy przykład dzisiejszego dnia. Myślę, że będziecie mieć z nim problem. Okej, to co? Sprawdzamy, weryfikujemy?
Dobra. Ja mam C S K A Sofia i Ludogorec.
Też dałem Sofię ale, i C S K A, ale dałem drugi klub Sofii, czyli Lewski.
I jest to Lewski z C S K
I jest to Lewski.
Aj.
A, więc no Adam punkt tym samym.
Poleciałeś po stolicy i ja nie.
I wyprzedaż Krzywego.
trzy dwa.
Zmierzamy w innym całkowicie kierunku, bo do Stanów Zjednoczonych, M L S California Clasico.
O kurczę, ale nie, w sumie mam teraz taką ciekawą w głowie.
Nie wiem, czemu wam podpowiedziałem, nie musiałem tego robić.
Znaczy Kalifornia, no to co, no wiadomo, że M L S.
No ale nie, no to wiadomo.
Ech, wydaje mi się, że to powinno być tak. Dobra. Wiem z tego, co pamiętam. Co masz, Krzywy? Co dałeś?
Już masz?
Ja za, za, mam L A Galaxy i ten drugi klub niedawno chyba powstał, to jest, nie wiem, F C Los Angeles chyba, nie wiem, dam tak, ale nie pamiętam nazwy tego drugiego.
I właśnie tak myślałem podobnie, ale dałem San Jose Earthquakes, dlatego że to jest...
I dałeś dobrze.
No, Earthquakes.
San Jose
A.
Pamiętam, że po pierwsze grałem San Jose Earthquakes, jak grał tam jeszcze Landon Donovan, e, Landon Donovan w Fifie którejś, a po drugie ostatnio czytałem o derbach Los Angeles i one mają albo Super Classico, albo jakąś taką inną nazwę, kalifornijskie Super Classico czy coś takiego i tam właśnie obie drużyny z Los Angeles grają.
Earthquakes.
Mm.
Runda siódma.
Bitwa o Flandrię.
No, to jest ciekawe.
Hmm.
Mm.
Okej, to sprawdzamy.
No dobra.
Heng Hand.
Mamy tak samo z Krzywym.
Oczywiście Belgia. No i macie niestety źle, macie...
A.
Brugia.
Nie macie Brugi, dokładnie. Klub Bruges się u was nie pojawił, a powinien, więc punktu nie zdobywacie tym razem.
Też tu chyba z Krzywym bardziej w dedukcję poszliśmy.
Trudno, no. Tak, tak, tak.
Zdecydowanie.
Zdecydowanie.
Dobra, pusto na koncie za tę rundę. Zobaczymy, co przyniesie kolejna.
No, zobaczymy. Bo przynosi derby galicyjskie. O derby Gallego, jakkolwiek się to czyta. No niełatwe, nieproste, ale też nie jakoś bardzo trudne. Spróbujcie sobie skojarzyć oczywiście kluby znajdujące się w Galicji hiszpańskiej. To co, sprawdzamy?
Tak. No ja od razu mówię, że ja strzelałem, dałem Deportivo La Coruña i jakiś klub z Santiago, ale nie kojarzyłem żadnego, więc dałem byle żeby
Przynajmniej
Ja mam Deportivo
było.
skojarzenie dobre. I jest to oczywiście Celta
La Coruña i Celta Vigo.
A, faktycznie, Celta.
Vigo i Deportivo La Coruña.
No trudno.
No więc Adam z punktem, Krzywy prawie, prawie.
Ja już oficjalnie przegrywam.
Jakbyście się kiedyś zastanawiali, do czego się przydaje geografia ze szkoły średniej albo z szkoły podstawowej, to do quizu właśnie.
To do quizów.
<laughs>
Runda przedostatnia przed nami. I tutaj derby stolicy.
No.
Derby della Capitale.
Nawet z tego, co pamiętam, to ja i Krzywy kiedyś na Fortunie robiliśmy odcinek, który przewidywał to
Tak, było.
Tak, też mi się tak, też mi się tak wydaje.
spotkanie.
Lazio Roma.
Lazio Roma oczywiście.
Oczywiście, no to jedno z prostszych.
W końcu trzeci punkt na moim koncie.
Roma i Lazio. Ale potraciłeś te punkty w sumie, nawet się jakoś tak nie zorientowałem. Wydawało mi się, że dobrze idzie.
Nie, ja... Nie, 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 nie. Ja ten, ten quiz u nas też tak samo mi źle szedł jak teraz, więc do przewidzenia to było.
Przepraszam cię, Krzywy.
No.
A my dobrnęliśmy do finału, do rundy ostatniej, dziesiątej. I tutaj ponownie wątek polski.
Ostatnie derby Trójmiasta były bardzo ekscytujące.
Oj, oj, tak, to prawda. Bardzo elektryzujące.
Czyli co? Pewnie polski wątek będziecie mieć dobrze tutaj
Arka, Lechia.
Arka Lechia.
rozpracowany i oczywiście Arka i Lechia.
O. czterdzieści procent w dzisiejszym quizie, co jest dość procentowo nieźle, wiecie, o co mi chodzi.
Zdałeś się wedle maturalnych standardów.
A nie chodzi mi o to. czterdzieści procent tam wiesz. Przepraszam.
Chyba, chyba jakieś tutaj weekendowe te rozkminy wjeżdżają na stół.
Aha, jej.
<laughs>
Wow. Nie skumałem. Źle ze mną. Chyba weekend <laughs> wchodzi.
Tak.
Okej, no to tym samym kończymy dzisiejszy odcinek. Dajcie znać oczywiście w komentarzu, jak wam poszło, ile punktów zdobyliście, no i czy poziom był odpowiedni.
Dzięki.
Jeżeli tak, to wrócimy pewnie z tym formatem do was w
Otóż to.
Tak.
przyszłości.
Bardzo wam dziękujemy, do zobaczenia, trzymajcie się.
Dzięki.
Widzimy się za tydzień.
Cześć.
Tak jest. Dzięki, pa.
Trzymajcie się.
Cześć.
Cześć.